A więc tak, witam cię na moim kanale, jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś, to tutaj wyświetla ci się czerwony przycisk, mam nadzieję, że już go kliknąłeś, ale zapraszam cię do odcinka. Powiem dzisiaj szybko o zmianach na kanale, które wprowadzam. I mam nadzieję, że wam się spodobają. Jeśli ktoś by chciał zaproponować jakąś zmianę, jakąś nową serię, ogólnie zmiana na kanale, to piszcie w komentarzach, ja z chęcią przeczytam i rozważę tą opcję. A więc tak, chciałbym wprowadzić różne challenge, na przykład ostatnio chciałem nagrać Smoothie Challenge, tylko potrzebuję owoców i warzyw, ale to załatwię. I chciałbym nagrywać różne takie challenge, na przykład jeszcze Baby Food Challenge i coś w tym stylu. Co jeszcze chciałbym nagrać? Po kwarantannie chciałbym nagrać jeszcze Pizza Challenge. I tak, chciałbym nagrać jeszcze Ciumka i zapiekankę. Tak, wiem, to jest Naruciak nagrywa coś takiego, ale ja w wersji takiej parodiującej, tak, po prostu żeby się pośmiać, żebyście się mogli pośmiać, to nagram Ciumka i zapiekankę i mam nadzieję, że to się wam spodoba. I tak, dzisiaj lub jutro odpalę streama. Bardzo przepraszam, że wczoraj nie było streama, nie wyrobiłem się, naprawdę chciałem go zrobić, ale nie dałem rady. Mam nadzieję, że dzisiaj wbijecie lub jutro. I co mogę jeszcze powiedzieć? Piszcie mi pomysły na nowe serie. Zapiekanka w kuchni się pojawi. Tylko muszę mieć co ugotować. Będę gotował chyba barszcz albo coś podobnego. <clears throat> Więc to się jeszcze zobaczy. I wszystko przyjdzie z czasem. Kanał rozwija się świetnie, idziemy do przodu, 151 subskrypcji, tutaj widzicie, o, pięknie. I co? I mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Wiem, że bardzo się nie przyłożyłem i bardzo krótko, bo nawet nagrywam kamerką z komputera, ale czasu dzisiaj za dużo nie mam. Mam nadzieję, że zostaniesz ze mną na dłużej. Dasz jakiś pomysł w komentarzu na odcinek lub serię. A ja się z wami żegnam i widzimy się dzisiaj albo jutro na streamku. Siema.